Ubezpieczenia samochodowe. Które ubezpieczenia samochodowe możemy rozliczać w kosztach bez limitu, a które ubezpieczenia samochodowe podlegają limitowaniu? Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, pozostań ze mną. Moi drodzy, dzisiaj odcinek z samochodu, bo rzecz dotyczyć będzie ubezpieczeń samochodowych, a kosztów uzyskania przychodów. Bardzo często zastanawiacie się, które ubezpieczenia, a tak ściślej mówiąc składki na które ubezpieczenia samochodowe możemy kwalifikować w koszty podatkowe bez żadnego limitu, a które podlegają limitowaniu. Bo przecież korzystając z samochodu, jeżdżąc samochodem, ponosimy koszty wielu różnych ubezpieczeń. Z całą pewnością zaliczamy do nich ubezpieczenie OC, które jest ubezpieczeniem obowiązkowym, ale również bardzo często mamy ubezpieczenie autocasco od różnych szkód, w tym kradzieżowych. Często mamy ubezpieczenie od następstw nieszczęśliwych wypadków, jak również ubezpieczenie gap, które ma chronić wartość pojazdu w przypadku na przykład jej kradzieży. Jest ono stosowane najczęściej przy umowach leasingu. No i teraz pojawia się pytanie, co roku płacimy składki na te ubezpieczenia? Kilkaset złotych, kilka tysięcy złotych. No i pytanie jest o koszty podatkowe. Czy możemy takie składki kwalifikować do kosztów podatkowych w całości, czy jednak musimy stosować pewne limity, a jeżeli te limity są, to których ubezpieczeń one dotyczą? Przypomnę Wam, że bardzo duża rewolucja, jeżeli chodzi o podatki dochodowe i samochody, miała miejsce od początku roku 2019. Natomiast w tych przepisach, które pojawiły się na początku roku 2019, nie było tak bardzo jasno i precyzyjnie napisane, które ubezpieczenia jak mamy rozliczać. Dlatego minister finansów w pierwszej połowie roku 2020 opublikował tak zwane objaśnienia podatkowe, czyli pewne instrukcje, gdzie stosowanie się do nich zapewni nam bezpieczeństwo. Czyli jeżeli będziemy rozliczać ubezpieczenia samochodowe w sposób, który minister finansów w tych objaśnieniach nam proponuje, z całą pewnością nie będziemy narażeni na żadne negatywne konsekwencje podatkowe. No właśnie, i co wynika z tych objaśnień? Dlatego, że nim te objaśnienia się pojawiły, bardzo często ludzie dla celów podatków dochodowych dzielili ubezpieczenia na te, które są obowiązkowe i tutaj mieliśmy ubezpieczenie OC, i na te, które są dobrowolne. I tutaj mieliśmy autocasco, gap i NNW. Natomiast minister finansów zaproponował trochę inny podział. Podział na ubezpieczenia, które są kalkulowane w sposób niezależny od wartości pojazdu, czyli to, jakim samochodem jeździsz, czy tańszym, czy droższym, nie ma znaczenia. I tutaj będziemy mówić m.in. o ubezpieczeniu OC i NNW. Oraz mamy ubezpieczenia te, których składka jest wprost skorelowana z wartością pojazdu. Mówimy tutaj o ubezpieczeniu autocasco i ubezpieczeniu gap. Czyli im droższy samochód, im większa jego wartość, tym składka jest wyższa. No dobrze, ale jak to w takim razie rozliczyć? Minister mówi, że rozliczamy to w następujący sposób. Jeżeli chodzi o składkę na ubezpieczenie OC odpowiedzialności cywilnej i NNW, czyli następstw nieszczęśliwych wypadków, to taka składka w całości jest kosztem podatkowym i nie ma tutaj żadnego limitu.
Jeżeli jednak chodzi o składkę autocasco czy składkę gap, to tutaj musimy zastosować limit. Czyli tak naprawdę musimy określić, jaka jest relacja kwoty 150 tysięcy złotych do wartości naszego samochodu. W bardzo dużym skrócie, jeżeli mamy samochód o wartości 300 tysięcy złotych, to patrzymy 150 tysięcy podzielić na 300 tysięcy złotych, to jest 50%. I w takim razie mówiąc, przy samochodzie o wartości 300 tysięcy złotych jedynie połowa składki autocasco i połowa składki gap będzie kosztem uzyskania przychodu. Więc jeżeli składka autocasco kosztuje Was przykładowo 5 tysięcy złotych rocznie, to w tym przypadku jedynie 2500 złotych zaliczycie do kosztów podatkowych, a pozostałe 2500 złotych nie będzie stanowiło kosztu podatkowego. Jeżeli w tym krótkim filmiku udało mi się Tobie przybliżyć, jak rozliczać ubezpieczenia samochodowe od roku 2019, mając na uwadze objaśnienia ministra finansów, pozostaw łapkę w górę, zalajkuj, udostępnij. Do zobaczenia na moim kanale. Pozdrawiam.